I piosenka sprzed lat 6, z 95 roku, naśladowanie z Mickiewicza, Czaty śmiełowskie. Ja pisałem program Pochwała Łotrostwa w Śmiełowie. Tam jest prześliczny dworek, w którym Adam Mickiewicz przebywał w okresie, kiedy wybuchło powstanie listopadowe i zastanawiał się, czy wrócić i wziąć udział w powstaniu, czy jechać dalej na zachód. W tym zastanawianiu bardzo mu pomagała śliczna sąsiadka, Konstancja Łubieńska. I o tym jest ta piosneczka, a także o tym, co się działo w Polsce w tym samym czasie. Dlatego Czaty śmiełowskie, gdyż jest to naśladowanie znanej, myślę, wszystkim ballady Czaty. To jest ta, która się zaczyna od słów: z ogrodowej altany wojewoda zdyszany bierze w zamek z wściekłością i trwogą i rozchylił zasłony, spojrzał w łoże swej żony, spojrzał, zadrżał, nie znalazł nikogo. Wiele dworków, majątków, ogrodowych zakątków wielkopolskie hołubią równiny. Ale rzec się ośmielę, że przełożysz niewiele nad uroki śmiełowskiej dziedziny. Gdzie dygoce Jarocin od rokowych wypocin Żerków w dawnej świetności się chowa? Czy się zmierzcha, czy dnieje, Śmiełów śmiało jaśnieje, jak stracona w murawie podkowa. Gdzie ten koń, co ją stracił, gdzie ziemianie bogaci, gdzie masońskie fartuszki i młotki? Kustosz z żoną, kustoszką namyślają się gorzko, skąd na remont pałacu wziąć środki. O, nie tak było drzewiej, a jak było, nikt nie wie, bo nie wszystkie się jawią sekrety. Kiedy chodzi o miłość, polityczną zawiłość i poetę pod wpływem kobiety. Tu wieszcz Adam dni szereg spędził w piekle rozterek, czy powstańcze zasilić majatki, czy, gdy żądza się perli w romantycznej scenerii, wybrać raczej ramiona mężatki. Tam reduty, potyczki, Bem, Prądzyński, Chłopicki, tam krwiożercze Moskali są rzesze. Ona tu niedaleczko od przejażdżka nad rzeczką, serce drży i w budziszewku włos czesze. A spod grzywki niesfornej zerka oczko przekorne, kuszą wargi czerwieńsze od wina. Jeszcze niżej, o nieba, wszystko jest, co potrzeba, a do tego i mąż poczciwina. Trudny wybór nie dla niej, legło w gruzach powstanie i legł wieszcz pod najsłodszym z ciężarów. A wyrzuty sumienia w patriotycznych skryłpieniach, za co wdzięczny do dziś jest mu naród. Wiele jeszcze przed wieszczem i uniesień i nieszczęść, szlak do Turcji przez Prusy i Francję. Wieszczył, grzeszył i święcił, lecz zachował w pamięci biały Śmiełów, srebrzystą Konstancję.
Ach, i ja tu uciekłem, gdy utarczki przewlekłe obalały gabinet Pawlaka. By nie Sejm mieć za oknem, ale łąki podmokłe, lip gałęzie w jemiołach i ptakach. Tam skandale i grandy, tam odchodzi falandysz, tam namiestnik swój geniusz tłumaczy. Tu najwyżej doleci z PGR-u naprzeciw woń gnojówki lub tęskny zew klaczy. Łotr, kto skrył się w Śmiełowie, gdy wichury dziejowe rozszarpują ojczyznę na łokcie. Kto ucieka od strapień, tu gdzie nocą w drzwi drapie wiatr gałęzią kochanki paznokciem. Więc jak gromić Adama, gdy rozterka ta sama zamiast w walce wyżywa się w piosenkach? Tak sumienie najszczersze dyktowało mi wiersze, których temat pochwała łotrostwa. Tak sumienie najszczersze dyktowało mi wiersze, których temat pochwała łotrostwa.